Dzień dobry Państwu, Jarosław Wilk, prezes Uzdrowiska Krynica Żegiestów. Stoimy przed pijalnią główną, wyremontowaną, uruchomioną, w której w najbliższym czasie odbędzie się cykl zatytułowany Krynica źródłem kultury. Ten cykl powoduje, że Krynica staje się zimową stolicą kulturalną Polski. W żadnym innym mieście nie ma tylu imprez i takich jak w Krynicy. Z tego co wiem, to w Zakopanem już zaczyna nam zazdrościć. A te imprezy to Ira akustycznie 18 stycznia, 23 Dawid Kwiatkowski, Perfect akustycznie, Piotr Bałtroczyk, Koma, Lady Pank akustycznie, Smiley Abowo, Jamal, Sylwia Grzeszczak, Kult, Neo-nówka, Mela Koteluk, Dżem, spektakl teatralny Długi Weekend, Kabaret Młodych Panów, Happy Set, Lemon, Łowcy.B, Ani Mru Mru i cykl zakończy Kamil Bednarek z Ragafaja 27 lutego w piątek. A bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców, turystów na niezapomniane wrażenia. To, co dodajemy dodatkowo, to cykl warsztatów dla dzieci. Cykl warsztatów dla dzieci i to będą warsztaty Mat Planeta, Junior Business, Hobbitolandia, Łowcy Hecy, Scratch, czyli programowanie w języku Scratch dla dzieciaków, budowanie robotów, oglądanie filmów. Będzie się działo, także nie tylko dla dorosłych, dla dzieci. Co więcej, gwarantujemy transport. Wieczorem, w nocy po 22 będą autobusy, które będą odwozić turystów i przyjezdnych do Nowego Sącza. Jeżeli pojawi się taka potrzeba, będziemy wozić klientów do Gorlic, Grybowa. Potrzebujemy tylko wiedzieć, skąd do nas przyjadą. Serdecznie zapraszam do Krynicy Zdroju, nowej, zimowej stolicy Polski. Nie tylko zimowej, ale i tak samo kulturalnej. Zapraszam do pijalni głównej Krynica Zdrój.